Dobra, jesteś gotowy?
No tak, no kurde, ja jestem zawsze gotowy.
No to zaczynam szukać w takim razie. Dobra, tutaj mamy jakieś zwierzątka, mamy jakąś... O! To jest żałosne, z kim mi przypada grać.
Nie!
Stary, spotykamy się w tym miejscu po raz trzeci, tym razem muszę to wygrać.
Mam nadzieję, że nie powtórzyłeś tego samego, ale wolę to sprawdzić, dobra. Nie byłeś tym mobem.
Nie, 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 koleżko. Tym razem jestem sprytniejszy.
Sprytniejszy?
Tak? Sprytniejszy?
A co tak się obrócił szybko ten creeper, rozsadzam cię! <laughs>
Nie, nie, koleżko, teraz? Teraz to ja cię rozsadzam.
Jak co?
No to mamy bagna. Wydaje mi się, że easy miejsce, bo tu nie ma żadnych mobów za bardzo.
Nie znajdziesz mnie, stary.
Stary, mogłeś się bardziej postarać. O!
No to nie ja.
A to ciekawe. A ty tu co?
Nic, ja gotuję potki tylko. Zostaw mnie, mój domek.
Dobra, kolejna lokacja. Teraz, człowieku, absolutny mastermind.
Dobra, nie ma szans, że się ukryjesz. Specjalne gogle założyłem po prostu wizualne. I dobra, nie ma szans, że takie coś się dzieje, że dwa villagery rozmawiają ze sobą.
No nie ma szans, totalnie, nie ma szans.
Krowa! Ty, ty, ty! Ej, dobra, Mantis, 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 stój!
Zostaw! Mam rodzinę! Mam rodzinę! To!
Mantis, będę litościwy. Jak twoi widzowie zostawią suba, to dam ci żyć.
Zostawcie suba, bo się topię!